Dzień dobry, Robert Czepielewski, Kurier Jeleniogórski, który zaczynamy od zaproszenia na 17. Krokus Jazz Festiwal. Na to wydarzenie miłośnicy jazzu czekali długie 12 miesięcy. Rusza bowiem 17. już Krokus Jazz Festiwal, a to oznacza, że Jelenia Góra przez 3 dni zamieni się w jazzową stolicę Polski.
Ruszamy już na ostro, czyli koncerty gwiazd wieczorami. No i oczywiście od godziny 12 w sobotę i w niedzielę koncerty konkursowe Powiew Młodego Jazzu, na które wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy. Jest wstęp wolny, a muzyka na najwyższym poziomie. Muzycy grający w konkursie już niebawem uzyskają status gwiazd. Zasadnicza część festiwalu Krokus startuje o godzinie 19 otwarciem wystawy World Jazz Photo. Jest to wystawa pokonkursowa, konkursu, który organizuje nasz partner z Trutnowa. Podczas wernisażu tejże wystawy fotograficznej będziemy mieli szansę posłuchać muzyki w wykonaniu jeleniogórskiej grupy jazzowej Jazz God Quartet.
Pierwszą gwiazdą, która wystąpi przed jeleniogórską publicznością, będzie Maciej Obara.
Jeleniogórzanie oczywiście go pamiętają, kiedy zaczynał swoje tutaj pierwsze kroki właśnie wspólnie z Tadeuszem Erolem Kosińskim, który zainicjował ten festiwal. A jeśli chodzi o kwartet Maćka, to oczywiście sekcja skandynawska plus Dominik Niwania, tak więc wielka, można powiedzieć, młoda, wielka czwórka muzyków.
Natomiast na scenie klubowej wystąpi zeszłoroczny zdobywca Złotego Krokusa Wipe Quartet. Drugi dzień festiwalu to przede wszystkim koncert trębacza Ambrose Akinmusire.
Kwartet, który nagrywa dla wytwórni Blue Note, wielkie, wielkie, że tak powiem, ma wsparcie zarówno krytyki amerykańskiej, w ogóle krytyki świata, bo on, mimo że czerpie troszeczkę również z tradycji, ale na tych swoich płytach wydawanych właśnie dla wytwórni Blue Note, przede wszystkim to jest jego własna muzyka, jego wizja. Ale Ambrose Akinmusire to nie tylko jedna gwiazd sobotniego koncertu, bo mamy w klubie festiwalowym Kwadrat niemiecko-amerykański zespół, przede wszystkim trio, które tworzą Benjamin i Ludwig Nuss, ojciec i syn. Zresztą to są dwa również czołowe nazwiska, jeśli chodzi o niemiecką scenę jazzową. A sobota, niedziela w południe wielka uczta młodego jazzu, czyli powiew młodego jazzu z udziałem 15 zespołów, nie tylko polskich, bo mamy również i zespół z Niemiec, mamy zespoły z Czech. No i warto być na tych koncertach konkursowych, bo one są taki mini koncertami i mam nadzieję, że Państwo dostrzegą również, że te zespoły grają na bardzo wysokim poziomie. No i ostatni dzień festiwalu to super grupa polska, ale można powiedzieć, że <laughs> również i kubańska z jednej strony, bo trzech że tak powiem, rodowitych Kubańczyków, chociaż dwóch się już urodziło tutaj w Polsce, bo mówię tutaj o Jose Torres i jego synach Filipie i Tomku, ale Kujawy to nie tylko oni, bo Kujawy to przede wszystkim i Maciek Sikała, no i dwóch pozostałych twórców, tak więc cała taka, można powiedzieć, wizja i muzyki jazzowej, i muzyki latynoskiej. No i wieczorny koncert również niedzielny będzie należał do tria Patrycjusza Gruszeckiego, niegdyś laureata naszego konkursu.
W niedzielę też poznamy laureatów tegorocznego konkursu Powiew Młodego Jazzu. W jury zasiadają najlepsi z najlepszych, czyli Jiří Stivín, Jaromir Honzak, Andrzej Dąbrowski, Krzesimir Dębski oraz Leszek Żądło. Ratujmy Dzieciom Wzrok to akcja, która prowadzona jest przez miasto Jelenia Góra od 16 lat i która cieszy się dużym zainteresowaniem. We wszystkich jeleniogórskich szkołach podstawowych ruszył program Ratujmy Dzieciom Wzrok. Jeden z najstarszych i najbardziej kompleksowych programów prozdrowotnych organizowanych przez miasto Jelenia Góra. Badaniami okulistycznymi objęci są wszyscy uczniowie klas pierwszych i siódmych.
Rzecz polega na tym, że dzieci zaczynające szkołę zostają poddane badaniu okulistycznemu, które finansuje miasto. Pani okulistka odwiedza wszystkie szkoły zgodnie z harmonogramem tam ustalonym z dyrektorami, bada wzrok.
Korzystają moi uczniowie z tej akcji od wielu, wielu lat. Cieszymy się również, że w tym roku szkoła będzie mogła wziąć udział w takiej wersji też poszerzonej, bo nie tylko dla uczniów klas pierwszych, ale również dla uczniów klas siódmych, klas starszych. Dzieci korzystają, rodzice wyrażają zgodę. Potem przekłada się tutaj na taką konkretną informację zwrotną do rodzica, w jakim stanie jest wzrok dziecka i ewentualnie kwestie dotyczące korekty wzroku też są w tej akcji brane pod uwagę.
Następnie po przepisaniu soczewek dzieci zgłaszają się do optyków, salonów optycznych, tam są wykazy do których, i Jeleniogórskie Zakłady Optyczne refinansują same szkła okularowe. Gdyby wydarzyła się historia, że rodziców nie stać na oprawki, no to Klub Rotary w Jeleniej Górze zadeklarował finansowanie oprawek.
Rotary Klub funduje oprawki dla tych dzieci, ale też niejednokrotnie dodatkowe badania, ewentualnie dodatkowe w trakcie roku, jeżeli zmiany tych wad wzroku występują, Rotary również w tym bierze udział.
Przez 16 lat trwania programu Ratujmy Dzieciom Wzrok zostało przebadanych 40 tysięcy uczniów, ale na tym działania prozdrowotne miasta się nie kończą.
Chciałem powiedzieć tak, że dziewczęta, których rodzice chcieliby poddać się szczepieniom przeciwko rakowi szyjki macicy, to HPV się nazywa, mają te szczepienia refundowane przez miasto. To są szczepienia przeciwko pneumokokom dla Dla dzieci tych najmniejszych, również drogie, kosztowne szczepienia, które my refinansujemy. Nowością jest możliwość szczepień dla seniorów powyżej 60 roku życia przeciwko grypie i to w tej chwili się zaczęło. No i nasza stała współpraca z Fundacją McDonalda, to jest taki wielki samochód z USG, który wjeżdża na plac ratuszowy i tutaj około 140 dzieci, które mają skierowania od specjalistów, no może być przebadanych na USG. No to jest cały wachlarz włączenia się miasta Jeleniej Góry w profilaktykę zdrowotną mieszkańców.
Przypominamy, że w Jeleniej Górze profilaktyczne darmowe badania USG wcześniej zapisanych dzieci odbędą się 8 i 9 listopada. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny odcinek Kuriera Jeleniogórskiego.